Miasto, ty i ja. Robi się tu masno, staje czas. Wchodzimy jak masło, na na na. Robi się już jasno, a my gaz. Bo tylko z moim gangiem lecę w trip. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem
lecę w tryb.
Czekajcie, bo tu dałem hejterkę i słuchanie tego równa się z mega niedojebaniem. Tak szczerze, Sandra w tym momencie zostaje zbanowana. Tylko Masno Gang. Wydaje mi się, że jesteś zazdrosna, że nie masz gangu, z którym lecisz w trip. Ja taki gang posiadam. I co ci mogę powiedzieć, no. My tego będziemy słuchać. My będziemy tego słuchać, bo za chwilę wjeździe Masny Jimmy.
Każdy w moim
gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój znak. Teraz Masny Jimmy!
Wiesz, że
Tutaj Masny Jimmy, nasza trójka coś tu kmini. Styl mam gruby tak jak Wini, GPS daj Murtini.
Kawa kopie w jednej chwili,
Gruda weszła, nie zmienili, przyjechali, pogonili, nie będziemy dla nich mili.
Są na mandat, jeden był kumat, to z nim załatwiam sprawę, reszta wypadł z chaty.
Bo tylko z moim gangiem lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest świr. Tylko z moim gangiem lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak, śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój znak.
Ale faza, kominiara róż, to dla niepoznaki. Lecimy na full, wciągamy jak Matrix. Twoja nuta gruz, nie słucham padaki. Masno to jest kult, najlepsze chłopaki.
Yeah.
Bo tylko z moim
Nie, naprawdę. Masno Gang to jest to. Na to czekałem. Tylko Masno Gang i D jak dycha i się cieszy Micha. D jak dycha, luźny kaptur mnicha. Mały laser.